Buenos dias! Skąd na Kubie amerykańskie samochody z lat pięćdziesiątych? Jak to się dzieje, że rewolucja w tym kraju trwa już ponad sześćdziesiąt lat, a duch Fidela Castro jest nadal żywy? Dlaczego, będąc na Kubie, koniecznie trzeba odwiedzić Cienfuegos i Trinidad? Czy to prawda, że Hawana jest jednym z najpiękniejszych i najbardziej wyjątkowych miast na ziemi? Jakie hotele z oferty Rainbow sprawdzą się najlepiej na beztroski wypoczynek? Czy w wodach okalających wyspę kryje się jakieś podwodne życie? Jak najłatwiej trafić do ulubionych przez Ernesta Hemingwaya lokali w Hawanie? Jak to się dzieje, że kubańska muzyka porywa do tańca wszystkich bez wyjątku? Dlaczego piloci Rainbow są najlepszymi opiekunami i przewodnikami w podróży po Kubie? W jaki sposób przygotować się na podróż do tego kraju, aby była ona udana i niezapomniana? Odpowiedzi na te i inne pytania dotyczące wakacji na Kubie znajdziecie w filmowym świecie Rainbow. Zapraszamy na nasze kanały na Facebooku, YouTube oraz na R P L.